Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w kolejnym odcinku z GTA 5 LSPDFR, czyli serii GTA 5 Policja. Witam was Rick Czulak, który już, moi drodzy, odpuścił siły specjalne i dzisiaj mamy robotę w więzieniu. Zostaliśmy zaproszeni na testy, także pojedziemy tam, zobaczymy, czy nadamy się jako klawisz. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodoba, zostawcie tak z 15 tysięcy łap w górę, bo nie wiem, czy dalej chcecie oglądać tę serię. Wracamy w starym stylu, koniec, moi drodzy, na chwilę obecną z siłami specjalnymi. Idę po Mortiego i rozpoczynamy służbę, także myślę, że będzie naprawdę klawo. Wracamy do tego, co było. Klawo. Myślę, to słowo jest w ogóle. Dobra, Morciak, wskakuj. Kurczę, chyba się stęskniłeś za robotą, co? Moi drodzy, ogólnie też wymyśliłem, że kary w odcinku będą co 5 odcinków. W sensie takim, że na przykład Rick ginie w odcinku numer 1 i w odcinku numer 3, to w odcinku numer 5 jest kara. W tym momencie mamy odcinek 14 i w odcinku 15 będzie, moi drodzy, taka zbiorowa kara za wszystkie oczywiście śmierci naszego policjanta w grze tutaj. A my, moi drodzy, co? Ruszamy i jeśli coś po drodze się wydarzy, oczywiście będziemy interweniować. Okej. Uzbrojony kierowca. Tuż obok mnie. Więc ja, moi drodzy, zanim dojadę do więzienia, to jeszcze skontroluję tutaj jednego delikwenta. Niebieski samochód, widać, że skręcił w dziwną, podejrzaną ulicę tutaj obok pociągu. I jedzie dosyć szybko, także musimy, moi drodzy, od razu przystąpić do działania, nie ma na co czekać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Proszę się zatrzymać. Halo, halo. Kierowco, gość ewidentnie zatrzymać nie chce, nie reaguje na moje polecenie zatrzymania samochodu. Przystępuję do działania w takim razie. Może przebiję mu opony, żeby było prościej. Oczywiście nie chcę zrobić mu krzywdy, bo nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy faktycznie gość jest uzbrojony, czy nie. W ogóle mam dzisiaj standardowy samochód, ale to dlatego, że ten K9 dzisiaj mi się nie przyda, ze względu na to, że jedziemy po prostu do więzienia, nie? No ale zanim to oczywiście musimy się dobrze rozgrzać, nie? Przed służbą. Ale mnie irytuje, kurde, ta jego jazda. Nie chcę wzywać wsparcia. Wysiadaj! Wysiadaj już.
You ain't worth the fucking steam off my piss.
I on jest uzbrojony faktycznie, czy nie? Morty? Morty niech wyniucha, czy w samochodzie coś jest podejrzanego, natomiast ja sprawdzę typa. Zobaczymy, czy ma przy sobie broń. Bill Crowley. Halo Bill, muszę cię przeszukać, nie wiem, czy nie posiadasz jakichś nielegalnych przedmiotów przy sobie. No oczywiście, karabin maszynowy. Oj, ziomuś. Patrzcie, jaki ogromny. Dobrze, że w sumie zareagowaliśmy. Nie miał co prawda naboi, no ale jest ewidentnie niebezpieczny. Dobra, ja w takim razie jeszcze sobie pana sprawdzę, czy nie jest pan czasem poszukiwany i ruszam do więzienia, bo tam naprawdę dużo roboty nas dziś czeka. Nie, okej. Pod wpływem jest środków odurzających, także ja poproszę transport po pana. A my, Morty, ruszamy do więzienia. O, brat Ricka przyjechał po raz kolejny. <laughs> XD. Ogólnie, moi drodzy, nie wiem dlaczego nagrywam raptem 5 minut i już pika mi kamerka, że coś jest nie tak, po prostu, że brakuje jej baterii, natomiast ja ją przed chwilą ładowałem. Chyba mi się sprzęt trochę psuje, więc jakbym czasem zniknął, to się nie zrażajcie, po prostu, no, złośliwość rzeczy martwych. A my, moi drodzy, wjeżdżamy na teren więzienia razem z Mortim. Co prawda nie do końca wiem, gdzie mogę zaparkować tę furę. Myślę, że dobrze będzie, jak będę ją miał przy sobie, ale z drugiej strony tak sobie myślę, że przecież jacyś potencjalni uciekinierzy mogliby sobie ten samochód przywłaszczyć. Także ja się zatrzymam tutaj, na wieży jest gościu, więc w razie WW będzie ładował do typa.
Chodź, Morty. I co, moi drodzy, dziś rozpoczynamy pracę klawisza. Czy dzisiejsza służba będzie spokojna, czy będzie się dużo działo? Dowiemy się już za moment. Okej, ja, moi drodzy, przyjąłem jakieś w tym momencie już wezwanie. Czy ja tędy przejdę? Nie przejdę. Znaleziono martwe ciało na terenie więzienia. Okej. Nie brzmi to zbyt przekonująco. Mogę porozmawiać z ochroniarzem? Słucham w takim razie. Co tu się stało? Znaleźli go tutaj. Czy wiesz dokładnie, co się stało? Widziałem wszystko. Antonin Bon. On to zrobił? Antonin Bon to jest ten typ. Czy on go zabił? Wiecie co, tak dla bezpieczeństwa wyciągnę sobie pistolet. Mogę z nim porozmawiać, tak?
You're dead.
Okej. <gasps> O ja pierdzielę!
Asshole.
Jezu, Morty uratował mi życie w tym momencie. Zobaczcie, jak zostałem ugodzony nożem. Jaką bombę dostał w żebra Rick, ale chyba wszystko w porządku. Prawie całe HP straciłem. Jak dobrze, piesku, że jesteś. Sam bym, moi drodzy, nie dał rady. Potrzebuję w takim razie cornera. To są co prawda świeżo przywiezieni więźniowie, więc jeszcze chyba ich nie przeszukali, ale strasznie dziwna sprawa, nie? Nawet nie chcę wiedzieć, gdzie ten nóż przetrzymywał ten gentleman. No nic, ale akcja gruba, w każdym razie Morty uratował mi, moi drodzy, życie. Czekam na corner, który tu przyjedzie, tylko że corner coś zamula. Powinni zaraz się tu pojawić, także ja śmigam na więzienie, zobaczyć, co tam na placu. Słychać ten charakterystyczny dźwięk, już są na miejscu w takim razie. No a my, moi drodzy, tak jak i ten gość tutaj, co prawda on ma odpowiedni strój do tego, żeby być klawiszem, my nie do końca. Rick jest taką postacią, że nie da się przybrać w żaden sposób żadnego munduru, ale nie powinno nam to przeszkadzać, prawda? Okej, moi drodzy, dostaliśmy informację, że na terenie więzienia w tym momencie trwa jakiś nielegalny przemyt. Ktoś przemyca jakieś substancje. Mam już znacznik na mapie, także ja biegnę i sprawdzam, o co chodzi dokładnie. Widzę tutaj typa, znowu muszę być przygotowany na wszystko w zasadzie. Nie mam paralizatora ze sobą i to źle, bo w zasadzie przydałby się. Okej, mogę porozmawiać z suspektem. O co tu chodzi, goście? Co robicie? O! Uciekaj, jeden do drugiego powiedział. No dobra, rozpoczynamy pościg. Morty? Bierz go. Jednego musisz. Ja muszę strzelić jednego. Dawaj, Morty, dawaj, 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 dawaj. Zobaczcie, co za akcja. Morty go ma. Dobra. We dwie osoby mamy, super. No zatrzymaj się, typie. Morty? Kurde. Dobra, Morty pobiegł. Stój! Zatrzymaj się, typie. Morty, moi drodzy, pobiegł po następnego. Co za psina to jest, ale się przydaje dzisiaj. No co jest, typie? Ale mnie wkurzył. Dobra, Morty złapał podejrzanego, tylko że wraca do nas. Ten podejrzany gdzieś tam nam ucieka. Chyba go zabił. Dobra, tego łapię. Jeden został zabity, jeden został złapany, a ten drugi co? Ktoś inny go chyba przechwycił, ale brawo Morty. Morty pobiegł, moi drodzy, za nim i go ostro tam przycisnął. Sprawdźmy, czy miałeś przy sobie jakieś, gościu, nielegalne substancje. Co wy tu przemycaliście, co?
Nic ciekawego nie znaleziono, no ale wiecie, ja go po prostu obmacałem, tak jak mówię, mógł to mieć schowane gdzie indziej. Dobra, ziomek, wracasz do celi, tak łatwo nie ma. Chwilę go sobie poprowadzę, bo w zasadzie jesteśmy całkowicie z drugiej strony. No ale ważne, że go mamy, kurde, bo jakby zwiał, to by było grubo. W międzyczasie popiję sobie pyszną yerbę, polecam wam serdecznie. I w międzyczasie powiem, że w sklepie TK dalej, moi drodzy, jest jeszcze trochę asortymentu z nowej kolekcji, także jeśli chcecie nabyć własną koszulkę, czapkę, zeszyt czy kubek, to moi drodzy, śpieszcie się, bo bardzo szybko asortyment ubywa. Już niedługo będzie odcinek, w którym pokażę wszystkie wasze foty, które nadsyłacie na mojego Instagrama. Właśnie, w moich ciuszkach. Dziwnym trafem kamera mi już zgasła, nienawidzę tego. Dobra gościu, tutaj po ciebie zaraz przyjdzie kolejny klawisz, zostań tutaj, a ja, moi drodzy, dalej wracam do służby. Szkoda, że mnie już nie widzicie, kurczę. Moi drodzy, dostaliśmy informację, że gdzieś w tym miejscu ktoś kogoś pchnął nożem. Czy to jest to miejsce? Halo, co tu się dzieje, goście? Wyciągam broń, ale nie wiem, czy to ten? To jest chyba po drugiej stronie. Tak jest. Dawaj, Morty. Pół HP na moim koncie, moi drodzy. Czy tutaj faktycznie ktoś kogoś pchnął nożem? O kurde. Ty gościu!
You ain't worth the fucking steam off my piss.
Jazda na ziemię. Dobra, Morty, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Wow! Jak mi machnął! Dzięki, piesku. Dzisiaj on się przydaje. Mówiliście, żebym go tak nie wykorzystywał, no ale dzisiaj, moi drodzy, no to... Kurde. Dzisiaj musi. Zdecydowanie. Kurczę, po tego gościa prosimy EMS-a. Jeszcze może uda się go uratować. Jeden z więźniów został pchnięty nożem, odbiór. Drugi również został postrzelony oraz został też zagryziony. Nie wiem, czy na śmierć, ale też EMS się przyda tutaj. Jedzie tam, ale kurde. Obija się o ściany, niedobrze. Zabezpieczymy cały teren, musimy odciąć drugą część więzienia, żeby tutaj nam nikt nie przechodził. No jednak sprawa, moi drodzy, dużego kalibru. Na naszych oczach widzieliśmy, jak gość zadźgał typa. Jak on przeżyje, to kurczę, nie wyjdzie z więzienia chyba do końca życia. Moi drodzy, zdążyłem troszkę podładować kamerkę i już się widzimy, ale jest teraz gruba akcja, bo ktoś tam zwiał z paki i musimy szybko, jak najszybciej udać się na miejsce, 2 km stąd, więc ja, moi drodzy, na pełnym gazie staram się wyjechać z więzienia. Przecież ja to mogę skrócić, nie muszę jechać tak jak droga pokazuje, bo teraz liczy się czas. Na chwilę obecną spróbuję sam, jeśli gość będzie, nie wiem, uciekał samochodem, będzie pościg, no to będę musiał wtedy zareagować inaczej. Dwa znaczniki są, ale chyba chodzi o ten z lewej strony. Więc ja, moi drodzy, jadę tutaj, trochę na skróty. Gdzieś tu jest typo, jest tam typo, widać go. Stoi sobie tutaj typek, on uciekł, jest w więziennym uniformie. Okej, zaczął uciekać w tym momencie, ma w ręku broń. Potrzebuję wsparcia w takim razie. Lokalne wsparcie, nie mam pojęcia za bardzo, w jaki sposób mogę go zatrzymać. Spróbuję go potrącić i trochę zblokować tutaj, żeby nas nie zaczął strzelać. Chociaż gość cały czas ucieka, więc trzeba będzie go po prostu złapać. Wow! Ty, bo on się chyba zbiera do strzelania, tak jest! Podejrzany będzie strzelał. Na ziemię, typie.
Typie, na ziemię. Nie masz szans. Dawaj, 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 ziomki. Super. Nawet nie musiałem używać Mortiego, moi drodzy. Typ na ziemię. Wyrzuć tę broń. Czemu tej broni jeszcze nie wyrzucił? Wyrzucił. Dobra, dzięki chłopaki za pomoc. Zabrałem sobie jego broń, miał shotguna w ręku, wow. Szybkie przeszukanie jeszcze i moi drodzy, trzeba go odwieźć do więzienia i powoli będziemy kończyć. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał, bo zrobiliśmy naprawdę dużo fajnych rzeczy. Mam fajne skrypty na więzienie, także jeśli będziecie chcieli, to będziemy dalej klawiszami. Wszystko zależy od was. Wsiadaj typie, wsiadaj, nie ma czasu. Morty? Dobra. Do auta. Okej. Jeszcze ci drzwi może zamknę, co? Piszcie oczywiście rady, wracamy do tego, co było, moi drodzy. Jeśli macie jakąś radę dla mnie, co powgrywać, jak urozmaicić rozgrywkę, wszystko, moi drodzy, czytam i chciałbym, żebyście po prostu pisali cały czas te rady. Już bardzo dużo wspólnie stworzyliśmy dobrego w tej serii, także ja czekam na wasze sugestie i będziemy dalej świetnie się bawić, mam nadzieję. A teraz co? Odwozimy gościa do więzienia, cutscenka nam się włącza. Weźmiemy sami go, zaprowadzimy, a czemu by nie? Zachciało ci się uciekać z więzienia, typie. Wjeżdżasz tutaj. No i nara. Moi drodzy, trzymajcie się do następnego odcinka. Wpadnijcie do sklepu TK i zostawcie tutaj mnóstwo łap w górę. Yo.